Witam, witam moi kochani. Co tam u bojownika? U bojownika dalej walczę z glonami innego rodzaju. W dużym akwarium komunalnym mam dużo krasnorostów, a tu w tym akwarium mam dużo glonów zielonych, <clears throat> które są na bieżąco zjadane przez krewetkę. Dwa wielkie ślimaki. Jeden to jest świderek, a drugi to jest zeberka, która gdzieś się schowała w tym momencie. Widać to wszystko tam na tylnej szybie. Zawsze obrasta glonami i widać te ząbki. Super sprawa ten ślimak jest. Zjada masakryczną ilość glonów, ale musicie mieć samca. Jak macie samiczkę, to wam wszędzie składa białe jajeczka. Także no, ja miałem samca i samiczkę, rozdzieliłem do dwóch akwariów, żeby sprawdzić, który jest który. No i u bojownika został samiec. I już tu jest. Radzi sobie z glonami. Plus jedna kreweta. Wszyscy mówią, że krewetki to zwierzęta stadne. Wrzuciłem tu kiedyś kilka czerwonych. Padły. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. A ta kreweta się trzyma, rzuca skorupkę od czasu do czasu. No i już ma prawie rok. To jest moja pierwsza kreweta. Z bojownikiem sobie mieszka, nie ma problemu. Jak ktoś by myślał, że może być problem z krewetką, z bojownikiem, ona jest dość duża. Nie ma żadnego problemu, nie ma żadnego zainteresowania krewetką. Także bojownik jest bardzo spokojny. Co w tym akwarium się dzieje? No był problem ze światłem, było za słabe światło, roślinki nie chciały rosnąć, światło zostało wymienione. Dalej sobie algi robią się na powierzchni wody, widać zieleń. Ślimak daje radę, zjada je na bieżąco. Jakby nie było ślimaka, to przypuszczam, że była katastrofa. Zobaczcie na te zęby, wszystko. Przednią szybę czyszczę, tylniej nigdy, to ślimak robi. Ta roślinka była praktycznie na odwaleniu kity. Nic się nie działo, korzenie itp. Itd. Wymieniłem światło, jest poprawa. Wszystkie te roślinki bardzo, bardzo słabo wyglądają, nie wiem czy pamiętacie. Przed pomianką światła wymieniłem na mocniejsze światełko, przykleiłem tam do pokrywy. Czasem się odkleja, muszę poprawiać. Wpada do wody, ale działa. I powoli, powoli widzę jakąś tam poprawę. To akwarium Praktycznie w ogóle się nim zajmuję. Jak podmienię wodę, to podmienię, jak nie podmienię wody, to nie podmienię wody. Ponieważ tu jest tylko bojownik. Bojownik nie jest bardzo wymagającą rybką, wiecie, że oddycha powietrzem, także musi być pokrywa u bojownika. Szczególnie jak macie zimne powietrze w domu, mieszkaniu, gdziekolwiek macie akwarium, no to musicie je przykryć, bo inaczej wasz bojownik dostanie zapalenia, że tak powiem, płuc, bo on podlatuje do góry i łapie powietrze. Także musi być pokrywa, żeby nie było takiej różnicy temperatur. On lubi ciepłą wodę. Jak macie zimniejsze powietrze i cieplejszą wodę, no to może się skończyć to katastrofą. Płetwy mu porosły niesłychanie długie. Tylko nie jest w komunalnym, tylko mieszka sam. Plan jest taki, żeby przerobić to akwarium troszeczkę. Także zobaczymy, co się uda zrobić. Piasek, powiem Wam szczerze, super sprawa. Popatrzcie, kreweta tam Micho. Także piasek wyląduje w następnym moim akwarium, bo to jest fajna sprawa. No i tyle. No, chciałem Wam pokazać mojego bojowniczka. Zapraszam do komentowania, co byście tu zmienili, jak byście to urządzili, jakie byście roślinki wrzucili, czy roślinki są ok. No dajcie znać. Wiem, że na pewno to będzie delikatnie przerabiane. Może inny filtr będzie. No nie wiem. Ogólnie chcę zrobić bardziej takie mroczne to akwarium, takie jasne, ale mroczne. Nie wiem, czy potrafię Wam to powiedzieć. Bardziej takie kałużowate, tak jak no ta betta fish żyje w polach ryżowych. No zobaczymy, czy mi się uda. No, zobaczymy. W przyszłym tygodniu może mi się uda pojechać nad morze i pozbieram jakieś tam patyczki wyrzucone i może wtedy zrobię jakieś fajniejsze akwarium dla bojownika. Tak to wygląda w tym momencie. Dobra, bo już przedłużam, 5 minut. Dzięki za oglądnięcie. Zapraszam do komentowania. Zapraszam i poproszę łapę w górę.